Znasz ten moment. Pierwszy łyk gorącej kawy. Jeszcze nic nie powiedziałeś, a już coś w tobie się budzi. Umysł się rozjaśnia, świat nabiera ostrości. Coś jakby nadprzyrodzona klarowność, jakby mgła, która zakrywała twoje myśli, nagle się rozproszyła. Ale dlaczego? Skąd ta niemal mistyczna zmiana stanu świadomości? Nie chodzi tylko o pobudzenie. Chodzi o przejście, rytuał, portal. Coś, co nasi przodkowie instynktownie rozpoznali, zanim nauka próbowała to nazwać. Dla milionów ludzi na całym świecie kawa to coś więcej niż napój. To codzienny rytuał przebudzenia, fizycznego, mentalnego, a czasem duchowego. A jednak rzadko zadajemy sobie pytanie, jaki wpływ ma kawa na moją duszę, na moją energię, świadomość, zdolność czucia i widzenia głębiej? W tym filmie nie chodzi o to, by straszyć cię kawą, ale byś spojrzał na nią z innej perspektywy, tej, która łączy ciało, umysł i ducha. Bo może to, co uważasz za codzienny nawyk, jest w rzeczywistości duchowym lustrem. Zanim kawa stała się produktem masowym, zanim pojawiły się ekspresy i kubki na wynos, była czymś zupełnie innym, świętością, tajemnicą. Według jednej z legend, pasterz z Etiopii zauważył, że jego kozy stają się niezwykle żywiołowe po zjedzeniu czerwonych owoców z konkretnego drzewa. Ale to tylko fragment historii. Głębiej, poza folklorem, kawa pojawia się w źródłach jako dar dla poszukujących światła. Wczesne wspólnoty mistyczne nie traktowały jej jak zwykłego napoju. Dla nich była bramą, kluczem do wyższych poziomów świadomości, substancją sakralną, używaną nie po to, by uciec od rzeczywistości, ale by wejść w nią głębiej. W klasztorach sufi i eremici używali naparu kawowego jako narzędzia do modlitwy, czuwania i kontemplacji. W ciszy nocy, gdy umysł zwykłego człowieka ulegał zmęczeniu, oni trwali, czujni, skupieni, otwarci. Bo kawa w swojej pierwotnej formie nie była narkotykiem Zachodu, ale towarzyszem duszy na wschodzie. To tam zaczęła się jej duchowa podróż, nie od stymulacji, lecz od obecności, od uważności, od poszukiwania tego, co niewidzialne. I właśnie dlatego pierwsze spożywanie kawy odbywało się często w milczeniu, w obecności, w szacunku do rośliny, która, jak wierzono, nosiła w sobie ogień nieba. Dla sufich, mistyków islamu, kawa nie była tylko napojem. Była świętym ogniem, który podsycał żar modlitwy i kontemplacji. To właśnie w kręgach sufi kawa otrzymała jedno z najbardziej intrygujących określeń – wino islamu. Dlaczego? Bo oferowała ekstazę, ale bez upojenia. Przebudzenie, ale bez chaosu.
Sufi dążyli do jedności z boskością poprzez taniec, śpiew, ciszę i czuwanie. I to właśnie kawa stała się ich sprzymierzeńcem w długich nocach modlitwy. Pozwalała im zachować skupienie, czystość myśli i intensywność duchowej obecności. Wyobraź sobie kamienną izbę, pustynną noc i krąg ludzi pogrążonych w śpiewie imion Boga. W centrum dzban z kawą. Każdy łyk nie tylko rozbudzał ciało, ale przenosił duszę w głębszy wymiar. Nie chodziło o ucieczkę od świata, lecz o głębsze w nim zakorzenienie. O znalezienie Boga nie tylko w świętych księgach, ale także w aromacie, w oddechu, w wibracji obecnej chwili. I choć islam zabraniał alkoholu, kawa jako wino duszy została przyjęta jako dar. Dla wielu była dowodem na to, że świętość może przyjść w najprostszej formie, nawet jako gorzki napój o ciemnej barwie. Kawa nie znieczulała, ona rozjaśniała. Nie trzeba być mistykiem, by wyczuć, że kawa niesie coś potężnego. Przez wieki jej moc była tak wyraźna, że budziła strach. W XVI wieku w świecie islamskim kawa zaczęła być zakazywana. Ulema, uczeni religijni, widzieli, jak ten napój zbliża ludzi do stanu niezwykłej czujności i niezależnego myślenia. W kawiarniach zbierali się myśliciele, poeci, ludzie, którzy zadawali pytania. I to było niebezpieczne, bo kawa w ciszy i przy stole łączyła ludzi. Nie wokół dogmatów, ale wokół idei. A gdzie rodzą się idee, tam rodzi się też zagrożenie dla władzy. W Mekce wydano edykty zakazujące picia kawy. W Konstantynopolu próbowano zamknąć kawiarnię. W Europie katolickiej duchowni debatowali, czy kawa nie jest napojem szatana. Papież Klemens VIII ostatecznie ją ochrzcił, po tym jak zasmakował w niej. To, co miało być tłumione, zakazane i kontrolowane, przetrwało, bo nie da się zdusić czegoś, co przemawia do głębokiej warstwy ludzkiej duszy. Władze religijne i świeckie czuły podskórnie. Kawa nie tylko rozbudza ciało, ona budzi ducha. I duch przebudzonego człowieka zadaje pytania, kwestionuje, widzi więcej. A tego historia nie znosiła nigdy. Kiedy kawa dotarła do Europy, nie tylko zyskała popularność, stała się paliwem dla zupełnie nowej epoki. W XVII i XVIII wieku pojawiły się pierwsze kawiarnie i niemal natychmiast zaczęto je nazywać uniwersytetami dla ludu. To tam spotykali się filozofowie, naukowcy, poeci i buntownicy. Kawa płynęła, a z nią idee. W Londynie, Paryżu, Wiedniu kawiarnia była miejscem, gdzie rodziło się oświecenie. To właśnie tam zaczęto kwestionować monarchię, religię, społeczne hierarchie.
To tam, przy filiżance ciemnego naparu, ludzie mówili o wolności, równości i prawie do samodzielnego myślenia. Bo kawa nie była tylko napojem, była iskrą. W przeciwieństwie do alkoholu, który tłumi i rozmywa, kawa wyostrza, wzmacnia uwagę, ułatwia skupienie. I właśnie dlatego sprzyjała narodzinom nowego człowieka, świadomego, krytycznego, gotowego na zmianę. Nie bez powodu kawiarnie często znajdowały się pod obserwacją władz. Wiedzieli, że wśród stolików i zapachu palonych ziaren rodzi się rewolucja. W tym sensie kawa to nie tylko kultura, to historia. To milczący świadek i zarazem uczestnik duchowej i intelektualnej ewolucji ludzkości. A może to właśnie wtedy zaczęliśmy pić ją nie tylko po to, by się obudzić, ale po to, by zacząć widzieć. Na poziomie fizycznym kawa oddziałuje na układ nerwowy, ale to dopiero powierzchnia. Głębiej, w ciele energetycznym, jej wpływ sięga znacznie dalej. Ci, którzy pracują z czakrami, szybko zauważają, kawa nie działa tylko w jednym miejscu. Jej energia uderza wielowymiarowo, pobudza, rozświetla, ale i potrafi rozregulować. Pierwszy impuls czujemy w czakrze podstawy, centrum przetrwania, zakorzenienia, działania. To dlatego kawa rano daje nam siłę, by ruszyć w świat, zmierzyć się z obowiązkami, wyjść z letargu. Chwilę później aktywuje się splot słoneczny, miejsce woli, siły, sprawczości. Tu rodzi się poczucie mogę, potrafię, działam. Kawa budzi naszą moc osobistą, ale czasem wypycha nas za bardzo. Zamiast naturalnego impulsu mamy nadreakcję. I wreszcie, nie u wszystkich, ale u wielu, pojawia się błysk w czakrze trzeciego oka. To to uczucie wzmożonej intuicji, większej przejrzystości myśli, czasem nawet euforii duchowej. Jakby zasłona między światami się uniosła. Brzmi jak cudowny eliksir, prawda? Ale tu kryje się paradoks, bo pobudzenie tych trzech centrów naraz to ogromny wysiłek energetyczny. To jak wcisnąć gaz do dechy na zimnym silniku. Na krótką metę dostajemy moc, na dłuższą płacimy cenę. Dlatego tak wielu ludzi doświadcza po kawie nie tylko jasności, ale i niepokoju, napięcia, rozproszenia. To nie skutek uboczny, to sygnał, że energia została przyspieszona zbyt gwałtownie. Kawa nie tworzy mocy, ona budzi rezerwy, a te, jak każda rezerwa, są ograniczone. W samym centrum naszego ciała, tuż poniżej mostka, znajduje się energetyczne epicentrum woli, czakra splotu słonecznego. To tam mieszka nasza zdolność do podejmowania decyzji, działania i stawiania granic. Gdy pijemy kawę, właśnie to centrum zostaje gwałtownie pobudzone.
Nagle czujemy się silniejsi, bardziej zdecydowani, gotowi do działania. To może być błogosławieństwo, zwłaszcza gdy budzimy się ospali, przytłoczeni, bez kierunku. Ale jeśli kawa staje się codziennym kołem ratunkowym, coś zaczyna się wypaczać. Bo splot słoneczny to nie przycisk start, to kompas wewnętrznej siły. Jego naturalny rytm opiera się na równowadze, czuciu i działaniu, ciszy i mocy. Kiedy codziennie zmuszamy go do działania przez stymulanty, zaczynamy wypalać jego rezerwy. Pojawia się napięcie, drażliwość, poczucie presji, jakbyśmy nie mogli się zatrzymać. Nasze decyzje stają się impulsywne, nasza siła sztuczna. I w tym tkwi głęboka lekcja. Czy moja siła wynika ze mnie, czy z czegoś z zewnątrz? Kiedy nadużywamy kawy, często próbujemy zrekompensować coś, czego w sobie nie czujemy. A wtedy łatwo o wypalenie, nie tylko fizyczne, ale też duchowe, bo prawdziwa moc nie potrzebuje stymulacji. Ona rodzi się z ciszy, z jasności intencji, z połączenia z samym sobą. A czasem największym aktem siły jest pozwolenie sobie na słabość. To dziwne uczucie, które wielu zna. Po wypiciu kawy myśli stają się ostrzejsze, świat nabiera szczegółów, a umysł działa jakby szybciej. Pojawia się wrażenie, że wszystko jest jaśniejsze, ale czy naprawdę? W tradycjach duchowych czakra trzeciego oka to centrum intuicji, widzenia poza powierzchnią wewnętrznej mądrości. Kiedy jest otwarta, potrafimy czuć głębiej, łączyć się z tym, co niewidzialne. Kawa może chwilowo uderzyć w to centrum. Daje efekt przebudzenia duchowego, jakbyśmy widzieli więcej. Ale to często złudzenie klarowności, bo jest różnica między prędkością myśli a głębią widzenia. Intuicja nie lubi hałasu, potrzebuje ciszy, przestrzeni, wyczucia. Po kawie umysł staje się głośniejszy. I choć wydaje się bardziej efektywny, często przykrywa delikatne sygnały wewnętrznego głosu. To paradoks. Kawa rozjaśnia powierzchnię, ale może zagłuszyć to, co płynie z głębi. Zamiast intuicji dostajemy analizę. Zamiast połączenia nadaktywność. I dlatego dla osób na ścieżce duchowej kawa bywa narzędziem, ale równie często pułapką, bo duchowa klarowność to nie więcej myślenia. To czucie bez zakłóceń. Kiedy stymulacja wycisza się, zostaje to, co prawdziwe. I to właśnie tam, w ciszy po kawie, odkrywamy, ile z naszej jasności było autentyczne. Na poziomie subtelnym, poza ciałem fizycznym, istnieje warstwa znana jako ciało eteryczne, pole energetyczne, które odzwierciedla naszą witalność, odporność i życiową spójność.
To właśnie w tym ciele najbardziej odczuwamy działanie kawy, ale nie w sposób, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, bo kawa nie tworzy energii, ona ją uruchamia, otwiera zapasy, przyspiesza krążenie, rozgrzewa system. Działa jak ktoś, kto wbiega do pokoju i krzyczy: wstawaj, już czas. Efekt? Czujemy moc, czujemy gotowość. Ale prawda jest taka, że kawa nie dodaje niczego nowego. Ona po prostu sięga po to, co już mamy i zużywa to szybciej. Z czasem ciało eteryczne zaczyna wysyłać sygnały: napięcie mięśni, nerwowość, chroniczne zmęczenie, brak regeneracji podczas snu. To jak konto bankowe energii, wypłacasz codziennie, nie robiąc wpłat. Duchowo patrząc, każda filiżanka kawy to decyzja. Czy teraz potrzebuję sztucznego impulsu? Czy mogę uszanować rytm mojego ciała? Nie chodzi o demonizowanie kawy, chodzi o świadomość. O to, czy pijemy ją z miłości do siebie, czy z wewnętrznego przymusu. Bo kiedy sięgasz po kawę, pytanie brzmi, czy naprawdę jesteś zmęczony, czy po prostu odciąłeś się od źródła swojej energii. Ciało eteryczne jest jak ogród. Jeśli tylko z niego zbierasz, nie podlewając, w końcu ziemia wyschnie. Często zapominamy, że najgłębsze wglądy duchowe nie przychodzą w ciągu dnia, lecz nocą, podczas snu. To właśnie wtedy nasza świadomość schodzi w głąb, do krainy symboli, archetypów, wspomnień zepchniętych w cień. Jung nazwał to przestrzenią nieświadomości zbiorowej, a jednym z najpotężniejszych narzędzi pracy wewnętrznej są sny. Ale co wspólnego ma z tym kawa? Kofeina znacząco wpływa na sen REM, fazę, w której pojawiają się najbardziej żywe, symboliczne sny. Nawet jeśli zasypiasz po wypiciu kawy, twój mózg nie wchodzi w najgłębsze cykle regeneracji i integracji psychicznej. Efekt? Ciało śpi, ale dusza nie wędruje. Dla osób praktykujących świadome śnienie, pracę z podświadomością czy prowadzenie dziennika snów, kawa, szczególnie pita po południu lub wieczorem, bywa cichym sabotażystą. Ogranicza dostęp do tych wymiarów, które Jung uważał za kluczowe w procesie indywiduacji, czyli stawania się sobą. Kiedy mówimy o zmienionych stanach świadomości, zazwyczaj myślimy o medytacji, psychodelikach, mistycyzmie. Ale sen to najprostszy, codzienny portal. I czasem, by naprawdę się przebudzić, trzeba najpierw śnić głęboko. Prawie każdy pije kawę, ale bardzo niewielu robi to w pełni świadomie. Większość z nas sięga po nią automatycznie, rano, między obowiązkami, z przyzwyczajenia. Tymczasem ten prosty akt może stać się potężnym rytuałem obecności, jeśli tylko go tak potraktujemy.
Bo nie chodzi o to, czy pijesz kawę, ale jak to robisz. Wyobraź sobie, wstajesz rano. Zamiast od razu włączyć telefon, siadasz w ciszy. Wybierasz ziarna z uważnością. Mielisz je, czując zapach. Zalewasz wodą. Obserwujesz, jak tworzy się napar. Oddychasz. Każdy ruch to medytacja. Każdy łyk to okazja do kontaktu ze sobą. To nie jest przesada. To powrót do siebie poprzez najmniejszy gest. Kiedy zmieniasz sposób picia kawy, zmieniasz swój stan energetyczny. Zamiast napięcia pojawia się ugruntowanie. Zamiast przyspieszenia wyciszenie. Dodaj intencję. Dziś piję tę kawę, by być bardziej obecny. Nie po to, by uciec od zmęczenia, ale by je zrozumieć. Nie po to, by się zmusić, ale by się wsłuchać. To już nie jest stymulacja. To komunia z rośliną, z chwilą, z ciałem. Tak właśnie pierwotnie postrzegano kawę, jako towarzysza w praktyce duchowej, nie jako sposób na ogarnianie życia. Jeśli kawa stanie się rytuałem, świadomym, uważnym, zakorzenionym, może cię nie tylko obudzić, no ale przywrócić do siebie. W dawnych systemach medycznych, takich jak Ajurweda i tradycyjna medycyna chińska, kawa nie była demonizowana. Ale też nie była traktowana jako coś neutralnego. Zgodnie z tymi tradycjami każda substancja ma swoją energię, rozgrzewającą lub chłodzącą, osuszającą lub nawilżającą, pobudzającą lub uspokajającą. Kawa intensywnie rozgrzewająca i wysuszająca wymaga równoważenia. Dlatego mędrcy wschodu mówili, jeśli pijesz kawę, dodaj do niej przyprawy: kardamon, cynamon, imbir. One łagodzą jej ostrość, wspierają trawienie i chronią energię życiową. W Chinach zalecano picie kawy tylko wtedy, gdy ciało jest wystarczająco silne, a energia ki dobrze krąży. Uczono też, by nie pić jej na pusty żołądek i nie wieczorem, bo wtedy zakłóca przepływ między sercem a nerkami, czyli między świadomością a źródłem witalności. Współcześnie, w świecie pośpiechu, rzadko zadajemy sobie pytanie, jak moje ciało reaguje na kawę. A przecież to właśnie obserwacja siebie jest kluczem do mądrego używania tej rośliny. Czasem wystarczy pauza, kilka dni bez kawy, by poczuć, co naprawdę pochodzi z nas, a co z filiżanki. To nie kara, to reset. Moment powrotu do naturalnego rytmu. Bo mądrość nie polega na wyrzeczeniu się wszystkiego. Polega na wiedzy, kiedy tak, a kiedy nie. Są momenty w życiu, kiedy dusza prosi o ciszę. Nie chodzi tylko o brak hałasu, ale o spowolnienie rytmu, wyciszenie bodźców, powrót do siebie. W takich fazach ograniczenie kawy albo całkowita przerwa może stać się głębokim aktem duchowym. Nie dlatego, że kawa jest zła, ale dlatego, że zbyt często pijemy ją, by nie czuć, by nie słyszeć zmęczenia.
By przykryć brak sensu działaniem. By nie spotkać się z tym, co niewygodne. A właśnie tam, w tej niewygodzie, kryje się zaproszenie do transformacji. Odstawienie kawy na pewien czas to jak zdjęcie filtrów. Nagle czujesz prawdziwe tempo swojego ciała. Pojawiają się emocje, które były przytłumione. Pojawia się przestrzeń, a z nią pytania. Czego naprawdę potrzebuję? Co próbuję przyspieszyć? Przed czym uciekam? To nie jest detoks fizyczny, to detoks świadomości. Kiedy przestajesz pić kawę z automatu, odzyskujesz wolność. Przestajesz być zależny od zewnętrznego impulsu. Zaczynasz działać z miejsca głębszego, z intuicji, nie z napięcia. I może właśnie wtedy kawa, zamiast być codzienną koniecznością, stanie się znowu tym, czym była kiedyś. Narzędziem świadomego wyboru. Jeśli kawa nie dodaje energii, a jedynie ją wypożycza, to skąd czerpać autentyczną siłę życiową? Odpowiedź nie leży w kolejnym napoju, ale w powrocie do źródła, do ciała, do oddechu, do prostych rytuałów, które odbudowują rezerwy, zamiast je spalać. Zacznijmy od oddechu. Głęboki, świadomy oddech to najbardziej dostępna forma naturalnego pobudzenia. Nie tylko dotlenia komórki, ale reguluje układ nerwowy. Wystarczy 5 minut dziennie, by poczuć zmianę. Dalej ruch. Nie intensywny trening z przymusu, ale ruch intuicyjny. Spacer, taniec, rozciąganie, kontakt z naturą. Energia zaczyna płynąć, gdy przestajemy ją blokować napięciem. Pożywienie też ma znaczenie. Surowe warzywa, żywe soki, fermentowane produkty. To wszystko to nie tylko kalorie, ale informacje energetyczne. Jedzenie może być bramą do większej jasności. I najważniejsze, sen i rytm. Bez sztucznego wydłużania dnia. Bez stymulantów przed snem. Ciało ma swój własny zegar. Szanując go, odzyskujemy siły głębiej, niż może dać jakikolwiek napój. To nie są radykalne zmiany. To powrót do prostoty. I kiedy przestajesz szukać energii na zewnątrz, odkrywasz coś zaskakującego. Masz w sobie więcej mocy, niż ci się wydawało. Tylko że ta moc nie krzyczy. Ona nie przychodzi z hałasem. Ona pojawia się wtedy, gdy przestajesz się od niej oddzielać. Twoja relacja z kawą mówi więcej o tobie, niż mogłoby się wydawać. To, kiedy po nią sięgasz, jak często, w jakim stanie, z jaką intencją. Wszystko to jest jak lustro. Odbija twoje potrzeby, napięcia, braki i rytuały. Czy pijesz, by się zatrzymać, czy by przyspieszyć? Czy kawa to chwila celebracji, czy mechaniczna ucieczka przed sobą? Czy to gest miłości, czy przymusu?
Zadaj sobie te pytania bez osądu, z ciekawością, bo kawa, jak każda substancja, może być zarówno narzędziem przebudzenia, jak i formą ucieczki. Może wspierać obecność albo ją rozpraszać. Wszystko zależy od świadomości, z jaką ją spożywasz. I właśnie dlatego warto obserwować nie tylko, co pijesz, ale dlaczego i jak. Bo za tym wyborem kryją się głębsze wzorce, potrzeba kontroli, lęk przed zatrzymaniem, napięcie w ciele, pragnienie jasności albo tylko stary nawyk. Im więcej w tym uważności, tym więcej wolności. I nagle kawa przestaje być zwykłym naparem, staje się przewodnikiem, codziennym nauczycielem, odbiciem twojej relacji ze sobą. Bo może nie chodzi o to, by zrezygnować z kawy. Może chodzi o to, by pić ją tak, jak chcesz żyć. Świadomie, głęboko i prawdziwie. Po tej podróży może pojawić się pytanie, to w końcu kawa jest dobra czy zła? Pomaga nam czy przeszkadza? Odpowiedź brzmi, to zależy. Kawa jest neutralna. To my nadajemy jej kierunek. Wszystko zależy od świadomości, z jaką po nią sięgamy. Dla niektórych to sprzymierzeniec, pomaga się skupić, otworzyć, być obecnym. Dla innych to zasłona dymna, która przykrywa zmęczenie duszy, wypycha do działania tam, gdzie potrzeba zatrzymania. Jung powiedział kiedyś, że wszystko, co nieświadome, rządzi nami i nazywamy to losem. Jeśli twoja relacja z kawą jest automatyczna, jeśli nie wiesz, po co pijesz, kiedy przestać, co ona robi z twoją energią, to nie ty wybierasz. Wybiera za ciebie nawyk. Ale jeśli pijesz ją świadomie, z uważnością, z czułością dla swojego ciała i duszy, wtedy kawa staje się narzędziem, nie wrogiem. Nie chodzi o demonizowanie ani o idealizowanie. Chodzi o świadomą relację. W końcu to nie kawa zmienia twoje życie, to ty je zmieniasz. A kawa może być towarzyszem na tej drodze albo przeszkodą. Wybór, jak zawsze, należy do ciebie.